Cześć, witajcie w świecie Matyldy! Dzisiaj będzie odcinek Co słychać u Dżudżusia? Uuu! Pisaliście mi w komentarzach dużo porad i że Dżudżu jest bardzo ładny i w ogóle.
Moje
Pisaliście mi dużo, co mam zmienić w klatce, no i, no i te zmiany parę zrobiłam. Ojej, Dżudżu. A teraz zobaczcie, co zrobiliśmy dla Dżudżusia. Zobaczcie, co zmieniłam w klatce dla Dżudżusia. Zamiast tych granulków w żwirku dałam trociny. I też tu dałam trochę sianka. Wyciągnęliśmy na pewno kołowrotek, bo był za mały. I właśnie naprawdę w tych trocinach się zakopuje, jest mu bardzo fajnie. A tak na początku to daliśmy mu też tutaj papier w domku. No i on sobie to rozrabia na mniejsze kawałeczki. Właśnie klatka jest bardzo fajnie, Dżudżu się w niej dobrze czuje. Zakopuje się i jest bardzo fajnie, ale największym minusem są te rury, że trzeba w tygodniu je myć, myć dwa razy, nawet czasami trochę więcej, bo mm, on się tu załatwia, no i jest trudno z tymi rurami, bo trzeba czyścić, a mm, jak się montuje, to jest trudno i po prostu to jakby dwa razy w tygodniu to montować, to tak dużo czasu to zajmuje. Yy, no z jedzeniem to zmieniłam mu karmę, kupiłam mu mikseramę i on sobie je, nawet yy, bardziej je niż tamtą, ale też mu dajemy różne yy, owoce, no i tak. Jak widzicie, Dżudżu bardzo urósł, zgrubniał, jest teraz taki, ja na niego mówię, zdrowy klopsik. Wiecie dlaczego zdrowy? Bo on jest y, same zdrowe rzeczy, czyli, y, czyli te pesteczki, no i takie zdrowe raczej. Dżudżu. No i nawet się dobrze czuje. I ja mu daję jedną małą łyżeczkę, bo on wtedy y, na dzień, y, jeden raz na dzień, i on wtedy, no, on sobie to najczęściej zostawia na cały dzień. I właśnie on tutaj wystawia nosek poza, poza tych trocin, czasami też tu. Najczęściej jak jest w domku, to wtedy przychodzi tutaj na, na pierwsze pięterko i w ogóle on tu najczęściej wchodzi, jak jest jedzenie. I po prostu my, on jest dziwny strasznie, dlatego że nawet jak mu coś dam do miseczki, to on bardziej lubi, jak mu się daje przez kraty. Nie wiem, Dżudżu, on chce być po prostu gwiazdą, on chce być karmiony, a to nawet jak ta, ta sama y, pesteczka czy y, jakiś robaczek jest w tym, to ja muszę mu to dać niestety przez kraty. A jeszcze te robaki są tak ohydnie wyglądają, więc akurat robaczki daję do tego czasami.
Żeby rozweselić mu życie i żeby miał, jakby to powiedzieć, dwie klatki, to zrobiłam mu Dżudżulandię! Tadam! Co, Dżudżu? Wsadzam cię tam? No dobrze, dobrze. No i pokaż, pokaż Dżudżulandię. W klatce Dżudżusia kupiliśmy nowy kołowrotek, taki metalowy i większy od tamtego. No i dlatego, że ta, tamten był dla niego za mały. Kupiliśmy mu taki drewniany z siankiem w środku. Trochę wyciągnęliśmy, bo miał strasznie dużo. Yy, właśnie z siankiem. Takie drzewo z dziurami, żeby mógł tam wchodzić. Takie tunele jakby. Miseczkę na wodę z takim słodkim chomiczkiem. I żwirek. Właśnie taką miseczkę ze żwirkiem do mycia, żeby się mył. O tak to wygląda, fioletową. I domek, w którym cały czas siedzi. Teraz przeczytam Wam parę komentarzy, yy, które wybrałam. Tak. Nie polecam kupować zwierząt ze sklepu zoologicznego, bo one są źle rozmnażane i w większości z nich są chore. My akurat trafiliśmy na zdrowego i to prawda, my chcieliśmy kupić w hodowli, ale nie, nie wiedzieliśmy właśnie, gdzie są tak najbliżej nas. No i właśnie kupiliśmy w zoologicznym, ale nawet Żużu się dobrze zachowuje i nie ma, nie jest chory, więc na razie nic mu się nie zdarzyło i chyba mam nadzieję, że się nie zdarzy. Teraz kolejny komentarz. Polecam bardziej uszczelnić klatkę dla chomika, bo może uciec. To prawda, uciekał. O, tutaj wam pokażę. Uciekał tutaj. Znalazł sobie, o tutaj, znalazł sobie, że tutaj są bardziej odchylone. Tutaj i tędy uciekał. Jak on to wymyślił? Ja nawet bym nie wpadła na to, że przecież tu może wchodzić, ale tu przecież tu jest rura. On, e, właśnie mama go znalazła i chciał jej znowu uciec. I dobrze, że chciał uciec, to nie chciał uciec, akurat teraz to dobrze, przy mamie. I pokazał, pokazał jej, gdzie ucieka. No i mama zakryła, dajemy tu książkę. Akurat teraz nie daliśmy, bo Juju jest w Dżudżulandii. I po prostu yy, tak to, to on uciekał. Ja nawet na to nie wpadłam, co przecież... Ale jak? Tutaj... Dziwne to było trochę. Dlaczego dałaś mu tak mało jedzenia? Możesz dawać więcej, nawet całą miseczkę. Yy, nawet moja siostra yy, Dominika miała kiedyś chomika i właśnie Nie dawała mu, da, za, przekarmiła go za dużo, dała mu właśnie miseczkę chyba i umarł jej niestety, więc y, nie można bardzo dużo. My, my dajemy łyżeczkę, tak jak mówiłam wam, ale y, czasami może o jedną, o jedną, o jedną peseczkę mu dajemy więcej, ale tak to, to bardzo dużo to mu nie dajemy, bo podobno, że jak się chomiki za, y, za dużo mu da się jedzenia, to zgrubną. Znaczy mogą szybciej umrzeć, a my chcemy, żeby długo żył, więc tak. Ale dziękuję bardzo za, za podpowiedź. Matylda, nie wiem, czy pamiętasz, ale twój chomik to dziewczyna, a, a Juju to imię męskie. Tak, trochę to wiem, też tak później jak nazwałam go już Juju, to pomyślałam, kurde, to jest dziewczyna. Czemu ja tak go nazwałam? Po prostu mi się podobało to imię Juju. Wiecie go dlaczego nazwałam Juju? Bo on jest dżungarski i Juju, dżungarski. Żebym pamiętała też. I nawet podoba mu się to imię, bo jak go wołam na, na śniadanie, jego śniadanie, tak, to właśnie sobie właśnie przychodzi na to imię. Albo po prostu przychodzi, bo wie, że ktoś idzie. Pisaliście mi też, że nie mogę mu dawać wapienka, bo to są takie czasami, jakby to powiedzieć, podróby. No i właśnie od razu jak mi, mi to napisaliście i to przeczytałam, to wyciągnęłam wapienko. I zamiast wapienka y, też można wsadzać właśnie gałązkę y, z drzewa jabłoni i właśnie będziemy zrywać. Albo też się kupuje od razu różne gałązki, małe, duże i tak. My akurat ze swojego ogródka, bo po co nam inwestować, ale wtedy my ją umyjemy i w ogóle zrobimy taki test. Dziękuję, że się tak angażujecie w mojego chomika i że mi pomogliście, żeby dłużej żył i w ogóle, żeby się dobrze czuł. A, wiem. Macie tutaj quiz u góry. Wciśnijcie ten pasek i wybierzcie mi... Poczekajcie, muszę policzyć. Piąte zwierzątko, ale jakieś fajne, błagam, jakieś fajne. Tutaj wciśnijcie i wybierzcie mi fajne zwierzątko. Czy kupimy? A teraz czas na pozdrowienia! Dum, dum, dum. Pozdrawiam Okiem Gimnastyczek, Agnieszkę Borowską, Polę Gawron i, Ju- i Julię Banasiak. Pozdrawiam Was! Mua! I czekajcie do następnego odcinka. Nie zapomnijcie o quizie. Pa! Mua! Mua! A jak Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. A zobaczcie moje wcześniejsze filmy. Tu i tu, tu i tu i tu i tu. Zobaczcie, pa! Mua!